Dzień dobry. Witam. Jak tam zdrówko? Wszystko w porządku? Cieszę się bardzo. Dzisiaj zajmę się twoimi zębami. Sprawdzę je sobie dokładnie, czy nie ma żadnych ubytków, ani takich większych problemów, które mogłyby się pojawić przez coś, co zignorowaliśmy wcześniej. Także przejrzymy sobie twoje uzębienie, a następnie wyczyszczę ci te zęby z takich złogów czy przebarwień. Także sprawdzę, czy dokładnie szczotkujesz oraz nitkujesz zęby. Dobrze? Okej. Nie ma się czego bać, to będzie kompletnie bezbolesne. Chyba że znajdziemy jakąś dziurę. Wtedy będziemy musieli zrobić to i owo, ale myślę, że nie będzie źle. No dobrze. Zaczniemy sobie od przeglądu twojego uzębienia. Dlatego proszę cię ładnie, otwórz usta szeroko. I ja sobie zobaczę, co tam ciekawego widać, dobrze? Dobrze, zacznijmy sobie od tej strony. W porządku. Jeszcze z tyłu sobie zerknę. Trzymaj buzię otwartą. Dobra. Okej, góra wygląda w porządku. Sprawdzimy sobie teraz dół. Dobrze. W porządku. Otwórz jeszcze.
Okej, tutaj raczej jeśli chodzi o wygląd, to zęby wyglądają bardzo dobrze. Twoje dziąsła też są w porządku. Nie widać żadnego takiego zapalenia dziąseł, ani żadnych takich ubytków czy przekrwawień. Żadnych również dziur w zębach. To oczywiście bardzo dobry znak, jak najbardziej. Także myślę, że no oczywiście również nie odczuwasz nigdzie żadnego bólu. Także to też dobry znak. Okej, dobra. Jeszcze sprawdzę sobie tylko tutaj tę stronę, bo coś tutaj otwórz, otwórz. Czy tutaj coś boli? Okej. No dobrze. Czyli generalnie wszystko wygląda w porządku. Oczywiście tutaj na tym modelu sprawdziłem sobie wszędzie dookoła tutaj twoje zęby. Zaczynając od tych całkiem z tyłu, oczywiście tutaj sobie sprawdziliśmy. Również sprawdziłem tutaj sobie z przodu je. Bardzo często tutaj się pojawiają tutaj z tyłu całkiem jakieś ogniska próchnicy, delikatne, malutkie, dlatego zawsze warto tam sprawdzać. Ja sprawdziłem, u Ciebie jest wszystko w porządku. Również tutaj, jeśli chodzi o dziąsła, jest git. No i te dolne zęby również wyglądają na zdrowe. Dziąsła wyglądają na zdrowe. Żadnych niepokojących oznak, także myślę, że możemy przejść do czyszczenia. Pozbędziemy się trochę kamienia, trochę... Ja tam widziałem lekkie przebarwienia, najprawdopodobniej przez kawę bądź herbatę, albo jedno i drugie. Także tego się pozbędziemy. No i ponitkuję Ci troszeczkę zęby, także jeżeli coś siedzi Ci w dziąsłach, to wyciągnę to nitką. Dobrze? Ok, może zaczniemy tak z grubej rury. Najpierw maszyną przeczyszczę Ci, a później sprawdzimy sobie jeszcze tak dokładniej, czy gdzieś potrzeba może między zębami i wtedy sobie jeszcze to sprawdzimy, dobra?
Świetnie, no to możemy zaczynać. Dobrze, trzymaj buzię otwartą, nie zamykaj i nie bój się, nic nie będzie bolało, ponieważ nie masz żadnych dziur i wszystko jest w porządku. Uwaga, zaczynamy. Dobrze, możesz sobie przepłukać usta. I kontynuujemy. Dobrze, przepłucz usta. I otwórz buzię. Mam tutaj taki specjalny płyn, który pomaga w czyszczeniu. Uwaga. Dobra. Możemy jechać dalej. Świetnie. Dobrze, możesz przepłukać usta. I otwórz buzię. Dobrze.
I zaczynamy dalej. Dobra, przepłucz usta. Dobra, jeszcze teraz maszyneczką z przodu. I to mamy załatwione. Górę. Otwórz usta. Ok, możesz przepłukać. I dolne ząbki. Uwaga. Najpierw zaczniemy sobie tam z tyłu. Uwaga. Przepłucz. I jeszcze tylko przód. Otwórz buzię.
Dobrze, możesz przepłukać usta. Tak dokładnie przepłucz. Mhm. Dobrze, mam teraz tutaj troszeczkę inny płyn. I bardziej spryskam ci teraz tam, dobrze? Spryskam po prostu, przemyję ci te zęby, bo będę teraz używał takich narzędzi, żeby jeszcze dokładniej tam je oczyścić z tyłu. I ten płyn pomaga właśnie na zabrudzenia na zębach, na złogi, na przebarwienia, żeby one lepiej odchodziły, żebym nie musiał tak mocno szorować tym. Uwaga. Dobrze, poczekamy teraz chwilę. Ja sobie tutaj uszykuję narzędzia. Ok. Otwórz proszę buzię. I zaczynamy. Bez stresu oczywiście. Mhm. To już nie wygląda źle. Także tutaj tylko takie drobne rzeczy, żeby tak dopieścić tutaj te czyszczenie. Mhm. I teraz jeszcze dół. Nie boli, prawda?
Ok. Użyję teraz troszeczkę innej końcówki, także jeszcze chwilka, uwaga. Ok. Możesz przepłukać usta. I otwórz. Jeszcze mam tylko taką nić i sobie zaraz tutaj delikatnie tam z tyłu jeszcze przeczyszczę ci. I z tej strony, tutaj z tyłu. Dobrze. I na dole z tyłu. I z tej strony oczywiście jeszcze. Ok. Możesz przepłukać usta. Dobrze, otwórz jeszcze buzię. Przepłucz usta.
I kolejny płyn już na zakończenie. Wleję ci tylko do buzi. Klasycznie przepłuczesz zęby i wyplujesz. Uwaga. Dobrze, przepłukaj proszę zęby i wypluj. Bardzo dobrze. I otwórz proszę buzię. Jeszcze sobie tylko zerknę. W porządku. Tutaj z tej strony góra. Pięknie, jeszcze dół. Świetnie. I uwaga. Idealnie, pięknie wyczyszczone zęby. Jeszcze tylko pozwól, że obniżę ci tutaj wargę. Sprawdzę przy dziąsłach, żadnego krwawienia, to dobry znak. I od góry. Dobrze, również w porządku, brak krwawienia. Okej. Skończyłem. I co, nie było tak źle, prawda? Zęby masz w bardzo ładnym stanie. Brak dziur, brak ubytków, także brak jakichkolwiek oznak próchnicy. Dziąsła wyglądają na zdrowe. Nie są cofnięte, to bardzo dobrze. Wynitkowałem ci zęby. Bardzo ważnym jest, żeby nitkę wkładać w dziąsło, nie tylko tutaj na boki zęba. Pokażę ci, jak to wygląda na tym modelu tutaj, który mam. Zobacz, jeszcze tylko w ramach takiego przypomnienia. Nie możemy czyścić tak o po prostu, że tu i tu musimy wejść nitką aż pod dziąsło. Zobacz. W ten sposób całkiem przesuwamy. Tutaj akurat w tym modelu nie mogę, ale docelowo nić powinna być aż tutaj. Tutaj w tym miejscu. Bo ona wchodzi troszeczkę w dziąsło. I właśnie spod tych dziąseł wyciąga się resztki jedzenia. Żeby nie gniło, żeby później nie było zapalenia dziąseł. No ale widzę, że jednak ty sobie radzisz z higieną jamy ustnej, więc jest bardzo dobrze. Dobrze, sugeruję co? Kontrolną wizytę w przyszłym roku. Chyba że w razie by się coś działo, to zapraszam oczywiście wcześniej, tak? Świetnie, bardzo dobrze. Dziękuję ci za wizytę i do następnego razu. Cześć!